Czy wiesz, jakie badanie zajmuje pediatrze najwięcej czasu? I nie chodzi tutaj o brak współpracy małego pacjenta, a raczej pełną, stuprocentową ocenę stanu zdrowia. Dokładnie tak, chodzi o bilans zdrowia dziecka. Czy wiesz, po co jest wykonywane i w jakim wieku, ile tak naprawdę zajmuje czasu i jak do takiego badania się przygotować? Mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Bilans zdrowia to, nie oszukujmy się, jest moje ulubione badanie. To jedyne badanie w stanie zdrowia, które służy temu, by ocenić, na ile dziecko dobrze się rozwija, czy wymagane są jakieś dodatkowe badania. To trochę tak jak praca detektywa, by sprawdzić, czy wszystko jest ok. To co? Gotowi na kolejną dawkę wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Co to w ogóle jest bilans zdrowia? Często słyszę od rodziców: pani doktor, chciałbym skierowanie na badania, bo właściwie skoro ja jestem dorosły, to mi zaleca się badania krwi co jakiś czas i moje dziecko nie ma żadnych badań krwi wykonywanych. Właśnie o to chodzi, że u dzieci nie ma, podkreślam, niech to wreszcie wybrzmi, u dzieci nie ma badań profilaktycznych poza bilansem zdrowia dziecka. To właśnie bilans zdrowia jest badaniem, które ma potwierdzić bądź wykluczyć jakieś problemy zdrowotne. I na podstawie bilansu zdrowia, czyli badania w zdrowiu, sprawdzania dojrzewania, sprawdzenia wzrastania, sprawdzania łapania kamieni milowych, dopiero na podstawie bilansu zdrowia jesteśmy w stanie stwierdzić, czy są potrzebne jakieś badania, bo mamy jakieś opóźnienia rozwoju, czy też nie. Dlatego gdy słyszę od rodziców, że chcieliby skierowanie na badania, to pytam się najpierw, kiedy był ostatni bilans zdrowia dziecka. I wtedy słyszę odpowiedź, a no dawno, bo przecież była pandemia. Słuchajcie, pandemia to była już pięć lat temu, więc temat bilansu należy przywrócić, bo jest to bardzo ważne bada- badanie pediatryczne. Czas uzupełnić książeczkę zdrowia dziecka. I zanim mi powiecie, że to przeżytek i że nie powinno się w ogóle tej książki otwierać, okej, ja też chciałabym ją w wersji elektronicznej, ale na razie nie ma takiej opcji. A bilans zdrowia, jak sama nazwa wskazuje, należy wykonać w zdrowiu, a nie w trakcie infekcji dziecka. Ale to też moment, kiedy i lekarz, i rodzic ma czas, żeby porozmawiać na temat problemów, które ewentualnie rodzica niepokoją. Na temat diety, na temat aktywności fizycznej, na temat, tak jak u niemowląt, zbierania kamieni milowych czy rozszerzania diety. To moment porady szczepiennej. I zanim powiesz mi, że przecież moglibyśmy porozmawiać na ten temat w trakcie wizyty z powodu kaszlu. No oczywiście, że tak.
Ale nie jesteśmy w stanie przeprowadzić bilansu zdrowia dziecka w trakcie infekcji. Wiesz dlaczego? Ponieważ infekcja, która często przebiega z gorączką, zmienia podstawowe parametry zdrowotne dziecka, parametry stanu zdrowia teoretycznie. Zmienia się czynność serca, zmienia się liczba oddechów, zwłaszcza przy infekcjach dróg oddechowych, co może sugerować, że jest jakieś odchylenie od normy, a przecież byśmy tego nie chcieli, prawda? U dzieci wszystko polega na obserwacji w czasie, czyli jeżeli w danym momencie jest wszystko w porządku, to wcale nie znaczy, że za dwa trzy lata nadal wszystko będzie w porządku. Coś może się zmienić. Dlatego ważna jest obserwacja w czasie, zapisywanie swoich obserwacji w książeczce zdrowia dziecka po to, żeby mieć się potem do czego odnieść w przyszłości. Okej, no to ile trwa takie badanie bilansu zdrowia dziecka? Będę mówiła tylko i wyłącznie z własnej perspektywy, bo nie ma żadnego standardu mówiącego, jak długo dziecko powinno się badać. Są pewne rzeczy, które w trakcie takiej wizyty powinny zostać zbadane. Jakie rzeczy? Każda książeczka zdrowia dziecka posiada takie informacje. Właściwie czekajcie, moment, zaraz wracam. Powstały również książki, które tłumaczą nam pediatrom, jak taki bilans i w danym wieku, jak powinien zostać przeprowadzony. Także jak gdyby to też jest podejście naukowe do tego tematu. Jak wygląda bilans z mojej strony? To zależy oczywiście od wieku pacjenta, ale średnio bilans zdrowia dziecka zajmuje mi około czterdziestu minut, trzydziestu do czterdziestu minut, w zależności od współpracy z dzieckiem, bo to też jest bardzo ważne. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że to jest, e, jak gdyby idealna sytuacja, nie zawsze mamy tyle czasu na pacjenta, ale w miejscu, gdzie ja pracuję, jest taka możliwość. Choć szczerze Wam przyznam, że czasami bilans dwulatka, czy bilans u noworodka, czy niemowlaka, gdzie rodzice, gdzie jest to pierwsze dziecko rodzica, no zajmuje trochę więcej czasu, bo jest po prostu więcej pytań, no a dwulatki wiadomo, czasami po prostu ciężko namówić do czegokolwiek. Co jest badane w trakcie bilansu? Przede wszystkim, i tutaj każdy rodzic doskonale wie, badamy tempo wzrastania od momentu urodzenia do osiemnastego roku życia. I wyniki sprawdzamy na siatkach centylowych. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat siatek centylowych, robiłam na ten temat krótkiego shorta. Siatki centylowe to są informacje, jak wygląda tempo wzrastania dziecka i jak powinno się zachowywać w przyszłości, jeżeli dany kanał centylowy jest dla dziecka wybrany, czyli dziecko sobie wybrało ten kanał centylowy. I wszelkie spadki bądź wzrosty na siatce centylowej mogą sugerować, że coś się dzieje zdrowotnie, że się pojawia jakaś choroba przewlekła. Dlatego jest to tak istotne, żeby monitorować w czasie ten proces wzrastania. Ale to oczywiście nie wszystko. Ja bilans zdrowia bym podzieliła na kilka etapów.
Ale chwila, jeżeli jesteś tu jeszcze, to jest bardzo dobry moment, żebyś zasubskrybował ten kanał. Dzielę się na nim swoją wiedzą medyczną i chcę budować rzetelne źródło informacji specjalnie dla Was. Dlatego udostępnijcie ten film dalej, bo to zwiększa zasięgi kanału. Ale wracając do bilansów zdrowia. Najważniejszym badaniem noworodka jest tak zwane badanie patronażowe. Kiedyś to się odbywało w domu, teraz bardzo często odbywa się to w poradni, czyli rodzice przywożą malucha do poradni. Odbywa się takie badanie pomiędzy pierwszym a czwartym tygodniem życia dziecka. Przede wszystkim jest to poszukiwanie wad wrodzonych, by szybko móc rozpocząć diagnostykę. Przeglądamy dokumentację medyczną, to co zostało do tej pory wykonane, oceniamy dojrzałość malucha. Okres noworodkowy rządzi się swoimi prawami. Jest to nawet osobna dziedzina medycyny. Przypominam, że neonatolog to specjalista pediatra, który zajmuje się tylko noworodkami, czyli do dwudziestego ósmego dnia życia. Oczywiście w tym wieku rodziców niepokoi niemal wszystko. Od koloru kupy, poprzez ilość ulewań, poprzez rodzaj karmienia, czy rodzaje szczepień, jakie szczepienia wybrać, ilość snu. Generalnie wszystko jest nowe. To jest w pełni zrozumiałe. Wizyta patronażowa jest właśnie po to, żeby porozmawiać o tych swoich niepokojach. Taki protip ode mnie. Przede wszystkim spisz sobie wszystkie pytania na kartce i będziesz mogła je zadawać, będziesz mógł je zadawać w trakcie wizyty. Spisanie pozwoli uporządkować myśli w stresującej sytuacji, jaką jest wizyta, gdzie ktoś inny dotyka twojego świeżo narodzonego bobasa. Więc spokojnie wszystko jesteśmy w stanie omówić, natomiast warto by było mieć te pytania po prostu spisane gdzieś na kartce i odpowiedzi na pewno otrzymasz. Kolejne bilanse w okresie niemowlęcym są tak zaplanowane, że przypanają mniej więcej w terminach szczepień, właściwie tak samo jak w terminach szczepień. Czyli kolejne badanie jest na sześć osiem tygodni, kiedy to właśnie wypada pierwsze szczepienie dziecka, a właściwie drugie, bo pierwsze jest po porodzie. Następna wizyta jest trzeci, czwarty miesiąc, to również wizyta szczepienna. Kolejne badanie piąty, szósty miesiąc, dziewiąty miesiąc i dwunasty miesiąc życia. Te badania mają przede wszystkim na celu ocenę rozwoju kamieni milowych, ocenę przybierania na masie, jakości karmienia, ocenę wzrastania, ocena ogólna pediatryczna, czy pojawiają się jakieś cechy, które wcześniej nie były widoczne, wad wrodzonych albo chorób jakiegoś układu. Bardzo ważną oceną jest wzrastanie głowy, czyli obwód głowy dziecka. Oceniamy występowanie bądź jego brak czynników świadczących o wadzie wzroku, czy występowaniu zeza. Oceniamy przede wszystkim fakt wykonania wszystkich badań profilaktycznych, poziom wyszczepienia i oczywiście w międzyczasie odpowiadamy na pytania dotyczące karmienia, odporności, spacerów, generalnie wszystko, co jest związane z opieką nad niemowlęciem. Dziecko po skończonym roku również oceniamy pod kątem rozwoju, czy odpowiednio szybko wydaje dźwięki, czy rozwija się mowa, jak wygląda proces wsta- siadania, wstawania, raczkowania, jak wygląda proces y, ząbkowania, bo to też jest istotne w trakcie ro- oceny rozwoju. Tak jak przy każdym badaniu, badamy pacjenta od czubka głowy po same paluszki. Czy trzeba wykonywać jakieś badania? Na tym etapie, jeżeli dziecko rośnie zgodnie z siatką centylową, nie ma żadnych objawów, nie ma badań krwi, które należy zlecać. Nie jest to wymagane. Kolejnym takim specyficznym badaniem jest badanie dwulatka. Jest to bilans, który jest wykonywany przy niewielkiej współpracy ze strony pacjenta. Ale to wynika tylko i wyłącznie z wieku. Niektórzy pacjenci są bardzo współpracujący i chętnie podejmują wszelkie czynności, choć większość dzieci bardzo szybko się nudzi. A w trakcie bilansu dwulatka tych badań mamy trochę więcej. Należy ocenić, jak dziecko chodzi, jak dziecko mówi. Przypominam, że dwulatek powinien już potrafić powiedzieć kilkanaście do kilkudziesięciu słów i zaczynać budować zdania, chociażby dwuwyrazowe. Oceniamy zdolności fizyczne, czyli jak dziecko chodzi, jak wygląda zabawa dziecka i po raz ostatni mierzymy obwód głowy. W wieku dwóch lat według książeczki zdrowia dziecka występuje również pomiar ciśnienia. I choć jest to dosyć trudne w wykonaniu, bo bardzo często dzieci nie chcą współpracować przy tym badaniu, to pierwszy pomiar ciśnienia, chociaż zmierzenie ciśnienia skurczowego jest dosyć istotną informacją, bo przypominam, że u dzieci też jest choroba nadciśnieniowa i wynika z czegoś zupełnie innego niż u dorosłych. Wszelakie niepokojące objawy zgłaszane przez rodzica podlegają szczegółowej analizie i wspólnie decydujemy, na jakim jesteśmy etapie rozwoju, czy wszystko przebiega prawidłowo. Podobnie wygląda bilans czterolatka. Tutaj szczególną uwagę należy zwrócić również na profilaktykę stomatologiczną, ponieważ mając wszystkie zęby należy odbyć wizytę taką patronażową, sprawdzającą, jak wygląda stan uzębienia u dziecka, jak wygląda higiena dotycząca zębów. Ocena mowy, ocena ilości infekcji w trakcie roku, jeżeli dziecko oczywiście uczęszcza do placówki, to mogą się często zdarzać. Wyjątkowym bilansem jest bilans sześciolatka. Jest to tak zwana ocena dojrzałości szkolnej. Jest to bardzo dokładne badanie, które oprócz podstawowych parametrów wzrost, waga, ciśnienie tętnicze, ocena postawy, ocena, pojawia się powoli ocena dojrzałości płciowej, czy pojawiają się cechy dojrzewania, rozwoju społecznego. Częścią bilansu sześciolatka jest ocena lateralizacji. Sprawdzamy jakieś problemy logopedyczne, sprawdzamy wzrok, czyli tablice, które dziecko rozpoznaje. Oceniamy, jak dziecko jest sprawne fizycznie, jak wygląda chód, czy są jakieś problemy z, ze stopami.
Jak dziecko funkcjonuje w grupie rówieśniczej, czy są jakieś problemy ze skupieniem i koncentracją. Bardzo często, jeżeli chodzi o bilans sześcio- i siedmiolatka, szkoła wymaga takiego bilansu na dodatkowej kartce, czyli oprócz książeczki zdrowia dziecka ze szkoły higienistka wydaje kartkę, gdzie jest napisane, gdzie są zapisane jej pomiary, które zostały wykonane w szkole i prośba o ocenę lekarza, czy znaleziska, które zostały w trakcie badania stwierdzone, są aktualne, czy dziecko wymaga jakiejś specjalnej opieki. Jest to również kwalifikacja do zajęć wychowania fizycznego. Kolejne bilanse, które są wykonywane u starszych dzieci, jest to bilans dziesięcio-, czternasto-, szesnasto-, osiemnastolatka. Tutaj w tej grupie wiekowej będzie dominowała ocena rozwoju płciowego, czyli sprawdzamy u chłopców inaczej, u dziewczynek inaczej, jak wyglądają cechy dojrzewania płciowego, bo to też stopniowo będzie się pojawiało i na to również mamy ocenę odpowiadającą wiekowi dziecka. Tu też są odpowiednie normy. Warto też pamiętać, że tylko i wyłącznie w stanie zdrowia jesteśmy w stanie prawidłowo zmierzyć ciśnienie dziecku, ponieważ przypominam, że do pomiaru ciśnienia musi być odpowiedni mankiet oraz siatki centylowe dotyczące ciśnienia tętniczego w zależności od wzrostu, wieku i płci dziecka. Ze starszymi dziećmi rozmawiamy na temat problemów z koncentracją, problemów dzisiaj bardzo modne, ale niestety naprawdę zaczyna to być olbrzymi problem, jeżeli chodzi o korzystanie z telefonów, z komputera, ilości spędzanych godzin przed ekranem, problemów z zasypianiem, stosowaniem używek. Nie wiem, czy wiesz, ale wprowadza się również bilans zdrowia osoby dorosłej i uważam, że jest to genialny pomysł, bo tak naprawdę pacjent powinien być zbadany w momencie, kiedy jest zdrowy i nie ma żadnych dolegliwości, żeby można było sprawdzić, jak jego parametry wyglądają w momencie, kiedy dobrze się czuje, a nie źle. Bilans zdrowia to bardzo ważne badanie, zwłaszcza w grupie pediatrycznej. I wierzcie mi, zajmuje naprawdę sporo czasu. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące bilansu zdrowia dziecka, napiszcie w komentarzu, postaram się na nie odpowiedzieć. A dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!